Energia ze słońca i energia z wiatru przez 12 miesięcy daje te same wolumeny, bo latem, kiedy mamy dużo słońca w Polsce, mniej wieje, bo zimą, kiedy mamy mniej słońca na niebie, wieje wiatr.
Muszę wam szczerze przyznać, że nasza ministra klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska jest moją personalną ulubienicą w tym rządzie. Nie dlatego, że podejmuje dla nas 20 ważnych decyzji dziennie,
Nie, panie redaktorze, ja dziennie.
No jak już to jest pani minister, słuchacze czekają na tą odpowiedź.
Panie redaktorze, ja dziennie podejmuję 20 ważnych decyzji dla tego państwa. Mniej więcej tyle wpływa na ten.
I za każdym razem musi mieć pani osobne miejsce do podjęcia.
No, jeżeli to są jakieś ważne... Nie, muszę mieć chwilę, żeby się skupić, przeczytać dokumenty i podjąć decyzję.
bo jeżeli naprawdę je podejmuje, to są to raczej na pewno niedobre decyzje. Bardzo niedobre, nawet nie muszę wam tego tłumaczyć. Spójrzcie na swoje rachunki za prąd. No właśnie, ja lubię panię Kloskę, bo jest ona po prostu śmieszna. Uśmiechnięty rząd Donalda Tuska dał nam w końcu ministra, przy którym naprawdę można się uśmiechnąć. Śmieszniejsze jest to, że pani Kloska jest takim komikiem niestety z powołania, a nie z wyboru. Ponieważ ona naprawdę próbuje być poważna, no ale wychodzi jej to trochę na odwrót. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie w tym momencie macie zostawić lajka i suba, bo inaczej znowu podwyższą wam rachunki za prąd i nie będzie was stać na piwo. Zostawione? No to lecimy, ponieważ pani Kloska ma dla was ważną wiadomość. Zanim do tego przejdziemy, to chciałbym wam na szybko przedstawić kilka moich refleksji na temat obecnej minister klimatu, która, jak sama podobno stwierdziła, znalazła się na tym stanowisku dość przypadkowo, jak ślepej kurze ziarno.
Nie uważam, że to był przypadek ani wpadnięcie do studni, ani żadna ślepa kura, której trafiło się jajko. To jest po prostu jakby wrogie ziarno, przepraszam, ziarno, tak, oczywiście.
Ziarno. <laughs> Ziarno, pani poseł, ziarno.
Ja to myślę, że szła ulicą, potknęła się, uderzyła w głowę i jeszcze się nie ocknęła. Najbardziej kontrowersyjnym momentem było jej zachowanie podczas niedawnej powodzi w Polsce. W obliczu tragedii ludzkiej i materialnej, gdy wielu Polaków straciło swoje domy, pierwszą propozycją ministerstwa była oprocentowana pożyczka dla poszkodowanych. To szczególnie uderzające, gdy zestawimy to z hojnymi dotacjami i preferencyjnymi kredytami oferowanymi firmom deweloperskim. Zwykłym obywatelom w kryzysowej sytuacji zaproponowano jedynie kredyt z 2% oprocentowaniem na odbudowę zniszczonych domostw. Pani ministra zapisała się w pamięci obywateli swoimi dość osobliwymi koncepcjami dotyczącymi polskiej energetyki. Szczególnie zapamiętana została jej wypowiedź sugerująca, że turbiny wiatrowe powinny generować więcej wiatru. To dość nietypowe podejście do rozwiązania problemów klimatycznych. Jakby zwiększona produkcja wiatru miała ochłodzić planetę.
I podtrzymuję, że W systemie energetycznym kraju, co wynika nawet z naszych dokumentów strategicznych, potrzebujemy więcej wiatru produkowanego przez turbiny energetyczne na lądzie. I
No ludzie, co tu się odwala? Serio, zatrzymajmy się na moment i rozważmy fenomen tej wypowiedzi. Nasza błyskotliwa pani minister najwyraźniej przeszła do zupełnie nowego wymiaru rozumienia fizyki. Kto by pomyślał, że przez całe wieki naukowcy mylili się co do zasady działania turbin wiatrowych. Tu nie chodzi o wytwarzanie energii z wiatru, tylko o produkcję samego wiatru. I pomyślcie tylko o tych wszystkich zastosowaniach. Mamy upał? Włączmy więcej wiatraków. Za ciepło na ziemi? Więcej turbin. Problem globalnego ocieplenia rozwiązany na pstryknięcie palcami. Einstein, Newton i Kopernik mogą wypierdalać. Mamy nowy geniusz w mieście. No ale dość już o głupich przeszłych wypowiedziach pani Kloski. Kochani, nie żyjmy przeszłością. Pogadajmy lepiej o teraźniejszych głupich wypowiedziach pani Kloski. A tych jest wam powiem dużo. Oj kurwa, dużo. Pamiętacie może rządowy program Czyste Powietrze? Otóż pani Kloska zapowiedziała niedawno huczny powrót tego programu. Przypomnijmy sobie może, na czym on miał polegać. Program Czyste Powietrze miał być polskim remedium na smog. Brzmi pięknie. Jednak rządowe programy są ładne tylko i wyłącznie z nazwy. Tutaj też było tak samo i skończyło się jak zwykle żenującym kabaretem. Głównym celem programu miała być poprawa jakości powietrza poprzez wymianę starych, nieefektywnych źródeł ciepła na nowoczesne i ekologiczne rozwiązania oraz termomodernizację budynków jednorodzinnych. Brzmi pięknie, płacą ci za wymianę komina. Ciężko to chyba spierdolić, prawda? Otóż kurwa, nasze polskie jełopy wszystko potrafią spierdolić. Cały ten program to jeden wielki chlew. Po 6 latach funkcjonowania nagle okazuje się, że mamy oszustwa na 600 milionów złotych. I to tylko te, które udało się wykryć. Co tam robili urzędnicy przez te wszystkie lata? Pili kawę i wymyślali nowe formularze do wypełnienia? Dochodziło do takich patologii, w których jedna osoba o najniższych dochodach potrafiła otrzymać 4 dotacje po 136 tysięcy złotych na 4 różne domy. Coś kurwa bardzo bogaci ci biedni Polacy, co? Izba Gospodarcza Urządzeń OZE od marca 2024 roku krzyczała, że program to katastrofa. I co? Urzędnicy mieli to gdzieś. Zero reakcji, zero zmian. Dopiero pod koniec lutego zawieszono program, ponieważ skandal zaczął robić się zbyt duży i politykom zaczęła palić się dupa. No ale pani Kloska zapowiedziała wielkie zmiany w projekcie. Chcecie poznać jej wielki plan? Zamiast naprawić dziurawy system kontroli, postanowiła uderzyć w najuboższych. Otóż pani minister wymyśliła sobie, że skoro we wcześniejszym programie można było wyłudzać pieniądze, podając się za biednych, to w nowej edycji wytniemy biednych. Czego nie rozumiesz, Polaku? Ministerstwo Klimatu zakłada wykluczenie z najwyższych dotacji najuboższych gospodarstw domowych, których domy posiadają minimalne ocieplenie.
Czyli nie dość, że na własny koszt musicie zrobić termomodernizację, to jeśli tego nie zrobicie, to przyjdzie Unia i dojebie wam takie kary finansowe, że się nie pozbieracie. W końcu walczymy ze zmianami klimatu. Uśmiechacie się już? Czyste powietrze to klasyczny przykład polskiego programu rządowego. Wielkie obietnice, marnotrawstwo publicznych pieniędzy i zero odpowiedzialności. Nikt nie poniósł konsekwencji za te wszystkie nieprawidłowości, nikt nie został zwolniony, nikt nie przeprosił obywateli za zmarnowane miliardy. No ale dość już o tym powietrzu, ponieważ pani Kloska powiedziała również w wywiadzie, że powraca wielce wyczekiwany program wiatraków. Wiatraki już prześladowały panią Kloskę od początku jej kadencji.
Energia ze słońca i energia z wiatru przez 12 miesięcy daje te same wolumeny, bo latem, kiedy mamy dużo słońca w Polsce, mniej wieje, bo zimą, kiedy mamy mniej słońca na niebie, wieje wiatr. I przez 12 miesięcy potrzebujemy w bilansie energetycznym kraju. Jeśli wy nie rozumiecie takich podstaw, to ja już przepraszam, zachęcam powrót do szkoły.
Generalnie to proponowana przez panią Kloskę ustawa wiatrakowa pokazała, że ministra klimatu nie potrafi sporządzić ustawy.
Prawda jest taka, że ta ustawa jest gotowa, została przed świętami wysłana na Komitet Stały Rady Ministrów. Wierzę, że za chwilę będziemy ją procedować w parlamencie. Niemniej musicie mieć Państwo świadomość, że taka ścieżka rządowa standardowo trwa około 10 miesięcy. Przejście tej ścieżki, zresztą nie przez przypadek w ostatnim kwartale mieliśmy wysyp ustaw rządowych, właśnie tych pierwszych, które skończyły pełny obieg dokumentów.
Ale to była jedna z kluczowych zapowiedzi koalicji 15 października, odblokowanie.
I ona jest gotowa, czeka na rozpatrzenie przez Radę Ministrów.
Minął rok i formalnie nic się nie stało, bo nawet nie wyszła z rządu, a mówiła pani, trudno mi sobie wyobrazić zamknięcie roku 2024 bez ustawy wiatrakowej w Sejmie. Nie dość, że tej ustawy nie ma w Sejmie, to ona nie wyszła z rządu jeszcze.
No, znaczy ona została przed świętami przekazana do KPRM-u. Wierzę, że będzie lada chwila procedowana.
No to wie pani, kiedy stanie na komitecie stałym, a kiedy Rada Ministrów w ten czwartek na komitecie stałym.
Było czwartek. Powinno być tak, jeżeli nic innego się nie... Znaczy to już nie są moje decyzje. Ja, tak jak powiedziałam, przed świętami ustawę przesłałam do KPRM.
Pomysł jej był krytykowany głównie za to, że pani ministra wymyśliła sobie, by wydawać pozwolenia na budowę takich wiatraków minimalnie 300 metrów od domów mieszkalnych. Zgadza się, ktoś sobie może postawić wam wielkiego metalowego kręcącego się kloca obok domu i chuja możecie zrobić. Ustawa została wycofana po tym, jak każda myśląca osoba zwyzywała ten pomysł od debilizmów. Oczywiście wtedy pani Kloska tłumaczyła się pracą pod presją czasu. Cóż, już trochę czasu minęło, więc jak myślicie, jaką zmianę zaproponowała pani Kloska, nie pracując już pod presją czasu? Otóż teraz minimalna odległość wiatraka od zabudowań zmieniła się z 300 metrów na 500. Super, co nie?
Zajebiście bym nawet powiedział. Oznacza to, że wiatraki będą mogły powstawać praktycznie wszędzie, szpecąc krajobraz, generując hałas. Na zakończenie warto się zastanowić, komu będzie służyć ustawa dotycząca elektrowni wiatrowych. Niewątpliwie skorzystają na niej największe firmy z tej branży, które zajmują się produkcją turbin wiatrowych. Propozycje Hennig-Kloski wydają się dokładnie odzwierciedlać oczekiwania przemysłu wiatrowego. Nie jest zapewne przypadkiem, że liderami w produkcji i instalacji turbin wiatrowych są Niemcy, a także wspomniani wcześniej Duńczycy. Więc jak tam nastroje, kochani? Nie możecie już doczekać się wiatraków pod chatą? Mam nadzieję, że piec również wymieniony, inaczej będzie musieli płacić kary, bo planeta umrze czy coś. Tak się żyje w uśmiechniętej Polsce, moi drodzy. A wy jak oceniacie pracę pani ministry klimatu? Chcecie jej coś przekazać? Napiszcie w komentarzu. Jak już tam będziecie, to zostawcie lajka i suba. Każdy like to kolejny wiatrak obok waszego domu mnie. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja tymczasem muszę już lecieć, bo całe to gadanie o prądzie i energii przypomina mi o tym, że w lodówce czeka na mnie piwo. Żegnam więc już was i trzymajcie się, kochani.